Kery wōntpisz, że niy jestech specym ôd demolki? Jakbych bōł kiepski, niy zydzŏłbych przed tobōm, ja? Myślisz, że niy jestech majstrym? Ja dupca. Napierdalać
tych goroli.
Ciul! Ciul, Ciul!
nikt nie przeżyje.
Ciul! Ciul, ciul. To je chlorek potasu. Leko w to dugniesz, a jak pierdolnie, niy uwierzysz. Strasznie.
Ciul.
Ciul. Ciul. Pizd. Mam szpetne ślepi. No, szpetne. Wyglōndōm jak szpetny gorolski cyklop.
Ale no nic. Piję i zapōminōm. Ale co? Pokażã tym gorolōm, na co mie stać. Ale ino muszã je dogōnić.
Chop, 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 chop.
Ehehe. Ône niy sōm zbyt sprytne. Jŏ żech je sprytniejszy. Bye bye.
Bum, bum, bum.
<laughs> Ojejku, gorolku, teraz bydōm cie musieli posklejać w piekle.
No kolejny dubbing, ale może zobaczymy. Inżynier sześćdziesiąt dwa, pozdrawiam.